Czy banki są sobie same winne? Wyobraźmy sobie sytuację, że zarabiasz minimalne wynagrodzenie, masz dwójkę małych dzieci, idziesz od banku do banku, aż dostałeś sto tysięcy złotych pożyczki. Albo bardziej skrajna sytuacja. Chorujesz ciężko na raka. Masz rentę z tytułu niezdolności do pracy, powiedzmy tysiąc dwieście złotych i idziesz do banku po trzydzieści tysięcy. Dostajesz je. Rata jest sześćset złotych. I tak dostałeś pożyczkę. Więc czy banki są sobie same winne, dając pożyczki ludziom, których na nie nie stać? Bo tak się potem składa, że najwięcej zgłoszeń wierzytelności jest właśnie od banków. Tak samo spraw sądowych w sądach elektronicznych jest od banków. Nakazów zapłaty też jest wydawanych najwięcej od banków. Udostępnij tę rolkę jak największej liczbie osób. Niech idzie w świat.